Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie szybką eksplorację opuszczonej cegielni. Cegielnia parowa w okolicach Zbąszynia pracowała już w pierwszej połowie XIX wieku jako manufaktura. Jeszcze w tym samym stuleciu zakład został przystosowany do masowej produkcji przemysłowej. W 1857 roku wprowadzono do użycia piec ceglarski okrężny, który umożliwiał nieprzerwaną produkcję cegieł. W późniejszych latach wprowadzono kolejne udogodnienia, jak na przykład mechaniczną prasę. Glinę do produkcji dowoziły wagoniki kolejki wąskotorowej. Suszarnia, która znajdowała się na powietrzu, przeniesiono nad piec, gdzie cegły były osuszane ciepłym powietrzem. Cegielnia w końcu upadła i dziś to opuszczony zakład z krzywym kominem, który również chyli się ku upadkowi.